Dym wydobywał się spod drzwi salonu paznokci, a ja przechodziłem obok, gdy to zobaczyłem. Drzwi były zamknięte od wewnątrz. Słyszałem krzyki. Kobiety były uwięzione w środku. Dym był gęsty, czarny. Rozejrzałem się, obok była budowa. Chwyciłem młot i wybiłem szklane drzwi. Wyleciał dym. Nic nie widziałem. Wczołgałem się nisko, gdzie powietrze było czystsze. Znalazłem trzy kobiety czołgające się w stronę drzwi. Wyciągnąłem je. Wróciłem do środka. Znalazłem jeszcze dwie w tylnym pokoju, nieprzytomne od dymu. Wyciągnąłem je jedną po drugiej. Płuca mnie paliły. Straż pożarna przybyła, gdy wyciągałem ostatnią osobę. W sumie pięć kobiet. Wszystkie przeżyły. Pożar wybuchł od rozlanego zmywacza do paznokci w pobliżu grzejnika. Opary się zapaliły. Właściciel zamknął drzwi wejściowe podczas usług dla bezpieczeństwa. Ten środek bezpieczeństwa prawie wszystkich zabił. Kobiety, które uratowałem, nie mówiły dobrze po polsku, ale znalazły tłumacza i przyszły do mojego mieszkania. Przyniosły mi jedzenie, prezenty, płacząc i dziękując. Jedna kobieta pokazała mi zdjęcie swoich trojga dzieci. Moje dzieci wciąż mają mamę. Inna była w szóstym miesiącu ciąży. Uratowałeś dwa życia. Zebrały pieniądze i dały mi 2000 złotych. Próbowałem odmówić. Nalegały. Przekazałem je na oddział oparzeń w szpitalu. Te kobiety wciąż mnie odwiedzają co miesiąc. Jemy razem kolację. Nazywają mnie swoim amerykańskim bratem. Czasami bohaterowie biorą się po prostu z bycia we właściwym miejscu i nieodchodzenia.